Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest to odcinek specjalny z uwagi na to, że mamy na kanale dość sporo subskrypcji, jakby ja kiedy zaczynałam nagrywać, nie spodziewałam się, że w ogóle kiedykolwiek dosięgnę takiej liczby. Myślałam, że tam będę miała, wiecie, tak z 50 maksymalnie i później stwierdzę, że to nagrywanie jednak nie dla mnie jest. A tu mamy aktualnie 387 subskrypcji. Szczerze mówiąc, trochę mi głupio, bo ostatni odcinek specjalny, jaki robiłam, był na 75 subskrypcji. Później była pierwsza piosenka i obiecałam, że jak dobijemy 100 subskrypcji, to wtedy będzie druga, no i była ta druga piosenka. I w sumie to by było tyle, jakby odcinek specjalny ostatni... Właściwie nie wiem, czy mogę tą drugą piosenkę nazwać odcinkiem specjalnym, bo jakby to była po prostu piosenka, więc nie wiem. Ale przede wszystkim chciałabym wam bardzo podziękować. Każdemu mojemu subskrybentowi, niesubskrybentowi, każdemu, kto mnie ogląda, chciałabym z całego serca podziękować, że jesteście ze mną, nabijacie mi te wyświetlenia, łapki w górę, czy nawet, że do mnie piszecie, bo to wszystko to jest dla mnie przeogromna motywacja. Dlatego bardzo wam za to dziękuję. Dzisiaj jako odcinek specjalny zrobimy sobie odcinek z serii... Nie wiem, czy to będzie seria, ale zrobimy sobie taki odcinek Widzowie kontrolują moją grę. Będą to widzowie z Discorda, tak samo jak i z gry, więc nie wymagam, aby mieć Discorda, żeby kontrolować moją grę, także zapraszam was na odcinek.
Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence.
No dobra, zacznijmy sobie najpierw od wyboru konia, ponieważ chcę kupić konia. Raz tutaj, tej zaraz Pintabiana chcę kupić, bo one zawsze wygrywają na CS-ach, a ja ostatnio kocham jeździć na CS-y, więc muszę sobie kupić Pintabiana, bo one zawsze wygrywają, go sobie wytrenuję i będę wygrywać może. Generalnie wszystkie mi się mega podobają, ale dobra, robimy teraz zdjęcie.
Może... Aha, ja się ukryję, o. Ja się ukryję, ładnie je wytniemy. Wyślę je do widzów z Discorda i... Aha, jeszcze je obrobię z numerkami. Więc dajcie mi chwilę, ja je już wysyłam do widzów z Discorda i wrócę do Was, jak już będę miała odpowiedź. Okej, w międzyczasie jak moi widzowie z Discorda głosują, zaprosiłam tutaj do siebie na Star Stable pewną osobę, która chyba nie ma Discorda, dlatego przyjedzie tutaj i pomoże mi z doborem imienia dla konia. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić przed 19, bo mamy godzinkę 18:53, a umówiłam się z kimś na 19 na farmie Steve'a, więc mam nadzieję, że wszystko mi się czasowo zgra. O, jedzie już Izabella. Dodamy ją teraz do grupy. I jak ją dodamy, to piszemy. Co by tu napisać? Wait, chwila myślenia. Okej. Pewnie teraz się zapyta, którego? <laughs> A ja nawet nie wiem. Candy Horse. Okej, także tak nazwiemy konia. Dobra. Prawdopodobnie jeszcze ktoś za chwilę przyjedzie tutaj do nas odwiedzić. Tak, przyjechała Nicole Panda Spoon, także ją również witamy tutaj. Zaraz o 19 zobaczę wyniki, którego konia będę kupować. Wait. Trzeba odpisać, trzeba być miłym. Także ja przyjdę do Was po 19 i powiem, i kupimy tego konia i nazwiemy go Candy Horse. Zgodnie z wyborem Izabelli tak zrobimy. Okej, przyszłam do Was trochę później niż po 19. Jakiej 11? Po 19 jest już 19:11, ale musiałam coś załatwić generalnie. Więc zobaczmy teraz, jak widzowie zareagowali, znaczy zagłosowali. Zobaczmy. Okej, mamy jeden głos na tego drugiego i trzy głosy na tego trzeciego, także kupujemy trzeciego. I nazywamy go Candy Horse. Tak, jeszcze sprawdzę, czy to był na pewno Candy Horse. Tak, Candy Horse. No to kupujemy. Co, nie muszę się już męczyć.
On jest... Ej, on kosztuje tylko 485? Serio? Taki tani? O jać, a ja kupiłam tyle Starcoinsów. No dobra. Będę miała jutro, bo jutro są dni otwarte Jorvik, więc w stajni Jorvik są dni otwarte. Nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale dobra. Szukamy na C. Szybko przed siebie biegnij, jest okej, czujesz z koniem wieś, super na Jorvik jest. Szybko przed siebie. Okej, mamy konia, który nazywa się Candy Horse, także kupujemy go. Powiem wam, dla mnie ułatwienie, bo ja zawsze mam problem z wybraniem konia i z kupieniem, znaczy w ogóle z nazwaniem go. Także życzę nam powodzenia z nowym koniem, więc ja teraz lecę się szybko przesiąść na konia innego. I mam nowy pomysł, o co mogę zapytać widzów, także ja teraz idę się przebrać. Okej, jestem już na moim koniu, Candy Horse. Uważam, że jest piękny. Tylko bym musiała sobie inny może outfit do niego dobrać, ale nie wiem jeszcze. Pomyślimy. Może to właśnie moi widzowie mi wybiorą. Na razie chciałabym zaczekać, chociaż pomyślę jeszcze, bo są dwie osoby z SSO, które miały kontrolować właśnie moją grę, ale niestety nie ma ich teraz, a wiecie, nie chciałabym ich wystawić, więc po prostu poczekam. Najwyżej jeszcze dogram to jutro, jakby, wiecie, to nie jest widzowie kontrolują mój dzień, tylko widzowie kontrolują moją grę, także mogę to rozłożyć na 2 dni, tak mi się wydaje. No i ja teraz chyba wybiorę... Nie, już wiem. Ja teraz tak sobie myślę, że wyślę zdjęcie tego konia im i niech zdecydują, jaki kolor będzie do niego odpowiedni. Także właśnie chcę zrobić tak przyplatane, że raz widzowie z Discorda, ale raz ci z SSO, więc teraz czas na widzów z Discorda. Dobra, już mam werdykt. Widzowie z Discorda zdecydowali, że fit konia ma być biały. Tak, biały, bo już się zawahałam. I już taki fit generalnie zrobiłam. Mamy tu, o, witamy, Olimpię. I mamy tutaj właśnie białe... Wait, muszę tym pogadać. Okej, kochani, wracając. Nie wzięłam całego takiego białego fitu, ale jest on taki generalny, jest biały czaprak, mam białą bluzkę, więc myślę, że będzie git. Jakby cały biały byłby chyba nie do końca, bo tak wiecie, jeden kolor to też niedobrze by wyglądało, więc mamy taki fit ładny do tego konika. No i myślę, że będzie git. I ja teraz myślę nad kolejnym wyzwaniem, znaczy pytaniem.
Czekałam na Nadine, aż się zaloguje i w końcu się zalogowała, także możemy teraz powierzyć jej zadanie. Mamy godzinkę 20:40, ja chciałabym pojechać do stajni Jorvik na CS-y o 21:00, więc teraz Nadine wybierze mi konia na CS-y, na którym będę musiała pojechać, więc napiszmy jej. Generalnie specjalnie nie wybierałam żadnych koni, tutaj nie zmieniałam nic w stajni, żeby było sprawiedliwie, nie że, wiecie, pozmieniam sobie konie, że będę tutaj miała same takie najlepsze. Po prostu tutaj z wszystkich może mi wybierać. Pójdźmy za nią.
Jesteś tutaj, bo masz w sobie dobro. Koń jorwicki to dobro, nie żadne zło. Dusze przeznaczone, więzią naznaczone. Nic nie zmieni się, więź ta jest na zawsze. Szybko przed siebie biegnij, jest okej, czujesz z koniem więź.
O, chyba wybrała. Już mam faworyta. Szwedy to jedna z moich ulubionych i niezastąpionych ras. Okej, w takim razie jedziemy na Szwedzie. Na CS-y. Nagram wam te CS-y, także co? Widzimy się już na starcie.
Jesteśmy tu bez granic, nic już nie zaburzy ich. Jesteśmy tu bez granic, my wolnością móc żyć. Wow, bez granic. Nikogo nie udawaj, bądź sobą zawsze i się nie poddawaj. Dumnie idź przed siebie.
No i mamy czwarte miejsce. Właściwie nie sądziłam, że pójdzie temu Szwedowi aż tak dobrze. Serio. Szybki jest. Myślę, że na takie CS-y, gdyby nie było właśnie tych koni, tych na P, którego kupiliśmy, wciąż zapominam, Pintabiany, coś takiego. Myślę, że jakby ich nie było, to byśmy mogli na luzie zająć pierwsze czy nawet drugie miejsce. Znaczy drugie lub nawet pierwsze miejsce. Ale Świetnie sobie poradził. Jeszcze czekam na jedną osobę prawdopodobnie i zobaczymy, co dalej wymyślę. Okej, jest już z nami Tia. Czekałam na nią parę dni, aby ją znaleźć. Znaczy może nie parę dni, ale chyba dwa. Dlatego opóźniło mi się troszeczkę nagrywanie. Ale w międzyczasie postanowiłam, że teraz na kanale odcinki będą pojawiały się tylko w niedzielę i w środę. W środę będą to aktualizacje, a w niedzielę będą to jakieś odcinki, wiecie, typu, no jakieś tam różne. Natomiast będą też się pojawiały w inne dni czasem odcinki typu informacyjne i tak dalej. Ale wracając, postanowiłam, że ostatnio, zaraz będą CS-y w sumie za 15 minut, a ostatnio Nadine miała wyzwanie, aby wybrać mi konia. Dlatego dzisiaj z Tią też to chciałam zrobić, bo nie miałam pomysłu, ale wymyśliłam coś innego. Tia będzie wybierać mi outfit na CS-y, także zapytajmy ją, w jakim kolorze może. Czerwony, okej. Więc lecimy do szafy. Ja się teraz przebiorę w ten strój i zobaczymy, czy Tia go zaakceptuje. Tak się prezentuje mój fit. No, nie jest to jakaś wielka ilość tych wszystkich tych, ale zobaczmy teraz, czy Tia go zaakceptuje. Napisała, że jest super, więc miejmy nadzieję, że akceptuje. Tia mówi tak, także lecimy na CS-y. Te też wam nagram. Zaraz w ogóle zobaczę, gdzie są. Chyba w Srebrnej Polanie, ale no to widzimy się na starcie.
So, before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I could know you had the storm to weather. So scared I take off when I run. I am flying too close to the sun, and I burst into flames.
Okej, kochani, zajęłam 5. miejsce. Szczerze myślałam, że będzie trochę gorzej, bo jak zaczęłam jechać, to czułam, że jedzie mi się zupełnie inaczej i jedzie mi się wolniej i ten koń gorzej skręca, bo jednak ten sprzęt ma trochę gorsze, jakby wiecie, te właściwości niż mój regularny, ale jest taki, jaki Tia chciała, żeby był, także mamy 5. miejsce i też jest dobrze. Jakby ja się bardzo cieszę i jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za tyle subskrypcji na kanale. Aktualnie po tych 3 czy 2 dniach nagrywania mamy już 391 subskrypcji na kanale. O ja cię, ale Wam dziękuję za to. Naprawdę, zaczynając nagrywanie tego odcinka, było mniej subskrypcji niż kiedy go kończę, więc to już w ogóle jest też hit. No tak, i jeszcze bardzo dziękuję osobom, które wzięły udział w dzisiejszym odcinku. Gdyby nie wy, nie byłoby tego odcinka, naprawdę. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie, no i do następnego. Pa!